Alleluia, Alleluia.
Otvorimo se Gospodinu,
Otwórzmy się dla Pana.
otvorimo svoje ruke i svoje
Otwórzmy swoje ręce i swoje serce.
Isuse, hvala ti što nas pozivaš.
Jezu, dziękuję Tobie za to, że nas wzywasz.
Dođi,
Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni.
svi koji ste umorni, opterećeni, dođite k meni.
Przyjdźcie do mnie,
Ja ću vas odmoriti.
a ja was pokrzepię.
Hvala ti, Isuse, što nas želiš rasteretiti,
Jezu, dziękuję Tobie za to, że pragniesz nas odciążyć.
što nas želiš odmoriti.
Pragniesz nas pokrzepić.
Molimo te, svima nama probudi vjeru,
Prosimy Cię, w nas wszystkich obudź wiarę,
da povjerujemo tebi,
abyśmy Tobie uwierzyli,
da povjerujemo da je u tebi pravi mir.
abyśmy uwierzyli w to, że w Tobie jest prawdziwy pokój.
Probudi nama vjeru
Obudź w nas wiarę,
da Bogu ništa nije,
że dla Boga nie ma nic niemożliwego,
da svim srcem povjerujemo
abyśmy całym sercem uwierzyli,
da nam Bog prašta, da nas Bog ljubi.
że Bóg nam przebacza, że Bóg nas miłuje.
Probudi nama vjeru
Obudź w nas wiarę,
da se ne brinemo tjeskobno,
abyśmy się nie martwili, abyśmy wszystko złożyli w Twoich rękach.
da sve stavimo u tvoje ruke. Isuse, vjerujem.
Jezu, wierzę.
Isuse, se u te.
Jezu, ufam Tobie.
Isuse, uzdam se u te.
Hvala Kriste. Hvala Kriste. Hvala Kriste. Hvala Kriste. Hvala Kriste. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù.
Isuse, ti želiš
Jezu,
da vidimo sebe,
Ty pragniesz, abyśmy siebie zobaczyli,
da provjerimo svoje srce,
abyśmy sprawdzili swoje serce,
da otkrijemo onaj balvan koji je u nama.
abyśmy odkryli tą belkę, która jest w nas.
I zaista,
Prawdziwie,
kad okrenem pogled prema sebi,
gdy skieruję spojrzenie na siebie, rozpoznaję tą belkę, to, co mi przeszkadza, to, co powoduje
prepoznajem taj balvan, ono što mi smeta, ono što uzrokuje da ne vidim dobre stvari,
to, iż nie widzę dobrych rzeczy w innych.
ono što uzrokuje da vidim samo negativno.
To powoduje, że widzę tylko to, co negatywne.
Ono što je u mom srcu uzrokuje da
To, co jest w moim sercu, powoduje, że nie pozdrawiam innych,
ne pozdravljam druge, da osuđujem,
że osądzam,
da ne praštam.
przebaczam.
O Gospodine, molim te,
O Panie, proszę Cię, spraw, abym to rozpoznał i odkrył.
daj mi da to prepoznam i otkrijem. Ali te molim ljubav,
Proszę Cię, daj mi miłość,
da ljubav uđe u moje srce.
aby miłość weszła do mojego serca.
Uli ljubav, Isuse, u moje srce.
Jezu, wlej miłość do mojego serca, aby miłość uleczyła moje serce,
Da ljubav ozdravi moje srce. Da ljubav ozdravi one rane iz prošlosti.
aby miłość uleczyła te rany z przeszłości.
Da mi ljubav, Isuse, prema osobi koja me povrijedila.
Jezu, daj mi miłość wobec osoby, która mnie uraziła.
Da mi ljubav prema osobi koja ne mogu oprostiti.
Daj mi miłość do osoby, której nie mogę przebaczyć.
Daj mi ljubav, Isuse.
Jezu, daj mi miłość.
Daj mi ljubavi prema osobi koju ne pozdravljam, s kojom ne pričam,
Daj mi miłość do osoby, której nie pozdrawiam, z którą nie rozmawiam,
s kojom sam u nekom sukobu.
z którą trwam w jakimś sporze.
Da mi ljubavi prema osobi kojoj pričam negativno,
Daj mi miłość do osoby, o której mówię w sposób negatywny, którą osądzam.
koju osuđujem, prema kojoj sam ljubomoran, zavidan.
Jestem wobec niej zazdrosny.
Daj mi ljubav, Isuse.
Daj mi miłość, Jezu.
Daj mi ljubav, Isuse.
Jezu, daj mi miłość.
Thank you, Jesus. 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 Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. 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 Alléluia.
Gospodine, molim te,
O Panie, proszę Cię,
oslobodi moje srce.
uwolnij moje serce.
Otkrivam u sebi
Odkrywam w sobie
da robujem
to, że jestem zniewolony przez wiele rzeczy.
mnogim stvarima. Otkrivam da robujem mišljenjima ljudi.
To, że jestem niewolnikiem zdania innych.
Zato sve činim da im se svidim.
Dlatego wszystko czynię, aby się im podobać.
Moja sreća, moje zadovoljstvo ovise o mišljenjima drugih.
Moje szczęście, moje zadowolenie często zależy od zdania innych.
Moje raspoloženje, moja radost.
Moja gotowość, moja radość.
Osjećam da robujem stvar.
Czuję to, że jestem zniewolony przez rzeczy materialne.
Postoji potreba, ono što mi
Istnieją potrzeby, to, co potrzebuję, ale istnieje i zachłanność,
postoji pohlepa zbog koje tražim još više i upadam u ovisnost,
z powodu której chcę coraz więcej, staję się uzależniony, jestem niewolnikiem.
Ne treba.
Nie potrzebuję tak wiele do życia. Mam to, co zbędne.
O Isuse, oslobodi me, oslobodi moje srce,
Jezu, uwolnij mnie, uwolnij moje serce,
da mogu dati ono što mi je.
abym mógł podarować to, co jest zbędne.
Molimo te, Gospodine, za sve osobe
Panie, prosimy Cię za wszystkie te osoby, które są zniewolone przez alkohol, narkotyki, hazard, pornografię.
molimo te za sve osobe koje su robovi,
Prosimy Cię za wszystkie te osoby, które są niewolnikami,
koje su pod utjecajem zloga duha.
którzy są pod wpływem złego ducha.
Posebno te molimo za osobe kojima vlada,
W szczególny sposób prosimy Cię za osoby, w których panuje nienawiść, którzy są niewolnikami nienawiści.
koji su robovi mržnje. Isuse, oslobodi nas.
Jezu, uwolnij nas.
Isuse, oslobodi nas.
Jezu, uwolnij nas, uwolnij nasze serca.
Oslobodi nas, Gospodine.
Panie, uwolnij nas.
Dzięki Jezu. Dzięki Jezu. Dzięki Jezu. Dzięki Jezu. Dzięki Jezu. Wdziaka Ježiš. Wdziaka Ježiš. Wdziaka Ježiš. Wdziaka Ježiš. Wdziaka Ježiš. Alleluja. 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 Alleluja.
Ti nas učiš, Isuse, pozivaš da uzmemo svoj
Jezu, Ty nas uczysz i wzywasz nas, abyśmy wzięli swój krzyż.
Ako ne prihvaćam sebe,
Jeżeli siebie nie akceptuję, to nie mam pokoju.
ako prihvatim sebe, mir se vraća.
Jeżeli siebie zaakceptuję, to pokój powraca do mojego serca.
Ako prihvatim osobu s kojom živim takvu kakva je, mir se vraća.
Jeżeli zaakceptuję osobę, z którą żyję, pokój wraca do serca.
O Gospodine, molim te za milost
O Panie, proszę Cię o łaskę, abym mógł siebie zaakceptować takiego, jakim jestem.
sebe, da mogu prihvatiti hendikep,
Abym mógł zaakceptować upośledzenie i chorobę, i utratę, i porażkę.
gubitak i neuspjeh. Daj mi milost, Gospodine,
Daj mi łaskę, Panie,
da mogu prihvatiti osobu s kojom živim tako.
abym mógł zaakceptować osobę, z którą żyję, taką, jaką jest.
Daj mi milost, Gospodine, da mogu se prihvatiti kako
Panie, daj mi łaskę, abym mógł zaakceptować siebie takiego, jakim jestem.
U tvoje ruke stavljamo sva bolesne na duši, na tijelu.
Swoje ręce składamy wszystkich chorych na ciele.
Blagoslovi, Gospodine, daruj svoj mir, daruj zdravlje duši.
Błogosław ich, Panie, podaruj im swój pokój, podaruj im zdrowie duszy i ciała.
Gospodine, za sve
Panie, za wszystko Ci dziękuję.
ti hvala.
Za wszystko Ci dziękuję.
Za ovaj trenutak,
Za ten moment dziękuję Tobie.
za sve što je bilo u mom životu
Za wszystko to, co było w moim życiu, dziękuję Tobie.
i za sve što će biti.
I za wszystko to, co będzie, dziękuję.
Hvala ti za svaki cvijet
Dziękuję Tobie za każdy kwiat i każdego ptaka.
i svaku pticu. Hvala ti za sve ljude,
Dziękuję Tobie za wszystkich ludzi, za wszystkie stworzenia.
sva stvorenja. Blagoslovi nas, Isus.
Jezu, pobłogosław nas.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison.
Christe eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Molimo krunicu, slavna
Będziemy odmawiać różaniec, tajemnice chwalebne.
Glorious Mysteries Medjugorje.
A w tym momencie kończy się tłumaczenie wieczornego programu modlitewnego na język polski. Ponownie zaczynamy jutro wieczorem na początku mszy świętej. Drodzy organizatorzy i piloci grup, uprzejmie prosimy o wpłacanie datków na tłumaczenie modlitw wieczornych do Biura Informacji. W imieniu parafii dziękujemy.